Cześć, tu Aga. Zapraszam Was do obejrzenia kolejnego odcinka Style with Born2be. Dziś pokażę Wam, jak nosić denimowy total look. Jeszcze nie tak dawno uznawany za szczyt tandety i absolutny brak wyczucia stylu. Bing Crosby, legenda muzyki i kina, zmienił to raz na zawsze, wylansowując noszenie jeansu od stóp do głów. Projektanci nieustannie fundują nam jego nową wersję, dlatego zapraszam Was do obejrzenia moich trzech ponadczasowych propozycji. Canadian Tuxedo, czyli denimowy garnitur, który ja osobiście uwielbiam nosić. Takie zapinanie kurtki jest teraz bardzo na czasie, więc możecie pokombinować i swoją katanę też ubrać nieco inaczej. Będzie to świetna alternatywa dla nudnych codziennych stylizacji. Dobierzcie też jakiś mocny akcent w postaci czerwonej torebki lub butów w wężowy print. Charakteru całości nadadzą okulary o modnym fasonie. Moja druga propozycja to połączenie różnych kolorów oraz faktur. Ta stylizacja przypadnie do gustu dziewczynom, które śledzą modowe nowinki. Dwukolorowa spódnica o nietypowym fasonie będzie świetnie wyglądać z koszulą opuszczoną na ramiona. Dodatkowo na biodrach zawiązałam kurtkę. Taki motyw mogliśmy zobaczyć na wybiegu u Balmain. By nasza stylizacja była jeszcze bardziej zadziorna, wybrałam ciężkie sandały z ozdobnymi klamrami. Na koniec mam dla Was trend, do którego jeszcze wiele osób się nie przekonało. Jest to hit nadchodzącego lata, czyli biker shorts w wersji jeansowej. Możecie ubrać do nich tak jak ja koszulę wpuszczoną w spodnie lub zawiązać ją w talii podczas cieplejszych dni. Chciałam, aby ten zestaw był bardziej dziewczęcy niż poprzednie, dlatego wybierając dodatki zdecydowałam się na delikatne szare sandałki na słupku oraz torebkę o pudełkowym kształcie w kolorze baby blue. Tym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Wszystkie produkty użyte w stylizacjach znajdziecie w opisie pod filmem.